Siemano, Misiano Bimbano! Z tej strony Żeltix, a w dzisiejszym odcinku pokonam smoka kresu na parkurze. Oczywiście, jeżeli chcecie obejrzeć cały parkour, to proszę dawać łapę w górę i oczywiście może być też hakowanie. A pierwszego czerwca, czyli Dzień Dziecka, będziemy oczywiście grali w chapter drugi Poppy Playtime. Więc jeżeli każdy chce to zobaczyć, to proszę łapy w górę i suby. Ym, oczywiście mam jeszcze taką jedną małą niespodziankę, zaraz ją. Ym, no i tak, musimy pokonać smoka, a potem może kiedyś zrobię sobie gameplay z tak samym tym parkurem. I sobie pokonamy smoka drugi raz. Ym, najpierw musimy wziąć to. Bardzo łatwe. Wiecie, no, czasem nie mam już no. Uj! Nie no. Znacie taki serial Podłoga to lawa? Właśnie jestem w stanie, to jest lawa? Nie, to są te przeszkody. Ja to sobie przeskakuję. Oj! Dobra, no nie, no zaraz będzie. Zrobimy przerwę. Dobra! Teraz powinno się udać. Yy, tego nie widzieliście? I pyk. Poprzedni film robiłem i mi się trochę nie udało, nie? Bo wszedł mi mój brat, oczywiście, jak zwykle. Psuje mi filmy. Idziemy tyk, tyk. Oj, dobrze. Stop. Dobra, idziemy szybko na speedruna. Mm, dobra, tyk, tyk. Łatwe. Teraz musimy jeszcze trochę. Tyk, tyk. Dobra, niszczymy smoka. Z kolei bardzo, bardzo fajny jest ten smok, nie? Bardzo fajny. No, wiecie, tam takie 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 salsa. Dobra. Tamto. Chodźmy. I może jeszcze dajcie chwilę, bo coś właśnie zauważyłem z kolumn do trzy tej. Tak, nie, to nie tej. Dajcie chwilę, znalazłem ostatnio jakąś dziwną. O, yy, to gdzieś tutaj, tak. Patrzcie. Nie, taka easter egg podobno. Napisali, że to jest easter egg. To jakiś kościotrup, ktoś tutaj żył w tym się pytanie, to chyba.
Chciał przejść do kresu serio. No więc może potem poszukamy więcej easter eggów, no i oczywiście, jeżeli chcecie. No. Dobra. Ale teraz widzę parkury. Dobra, powiedzcie mi, czy widzicie gdzieś jakiś parkour. Bo ja to oczywiście nic nie widzę w tej chwili. Czy tylko, czy mi się rozejrzeć dookoła? Nie, nie ma. Czyli to oznacza, że musimy po prostu przejść tego parkura. Oj ty. O. Ym, za chwilę. Tutaj trochę irytująca sprawa. Ej, słuchajcie, mam pomysł. Wróciłem się tam po to, ale tam skoczyć. Czy dam radę? Chuja. Nie, nie dałem rady. Dobra, rozgryzłem to. Wystarczyło po prostu tutaj skoczyć i trafić do tej wody. Nie bez powodu ona była. Tam musimy tam skoczyć i polecieć tu. Ha! Hopla! I dobrze! Dobra, no jeszcze jest tu. Powinno być coś, ale... Oczywiście nie wiem, co da. Ale... Ale sprytnie, tylko w jakim przejściu. Nie wiem, no nie wiem, tam wejść. Dobra, słuchajcie widzowie, już się rozmyśliłem. Skoczyć tutaj, skoczyć. Cyk i cyk. No dobrze, teraz tylko tam skoczyć. Oj! Pyk i kolejny zwalony. Dobra. Słuchajcie, on teraz do tego drugiego leci, więc musimy tutaj zeskoczyć później. I dobrze. Już tutaj się mnie nie zawiódł. Nie tak, tutaj. Pewnie tutaj trzeba skoczyć. Dajcie chwilę, bo to nie jest łatwe. Dajcie chwilę, zaraz wracam. No wiecie, no takie jakieś tam. Pyk i przeszedłem za pierwszym razem. Nie, pierwszym razem. A. Okej, dobra, czyli rozwalam kolejny. Pyk! I drugi rozwalony. Teraz do tego. Tutaj skoczymy. Eee, nic się stało, tylko zwyczajne rany. Kilka, kilka tam zostało. Fuck! Ten. I rozwalony smok! Udało się! E, skończyliśmy to! Thanks for playing. Dobra, udało się, widzowie! W końcu skończyliśmy. A jeżeli chcecie kolejne takie odcinki, to oczywiście proszę, trzymajcie się. Naura. Ej, czekajcie, to jeszcze jakąś rangę. Ranga D. Dostałem rangę D jeszcze przez czas. dwa piętnaście, czterdzieści trzy sekundy. No, jakoś średnio poszło, no ale no, jakoś, jakoś poszło. No, jakoś poszło.